Witam Was serdecznie 3 lutego 2022 roku w czwartek. Ja chciałam Wam powiedzieć, ponieważ bardzo dużo osób do mnie pisze i pisze: Pani Izo, jak tam noga, jak się Pani czuje? No źle się czuję, no kurde, jak się mogę czuć, jak mam chorą nogę? Noga jest chora, po prostu jest chora, jest spuchnięta, jest biedna, jest obciążona, ja nie mogę tej nogi trzymać na dole, tylko w niektórych sytuacjach, już nawet sobie kładę tutaj na fotelu jakkolwiek, albo siadam na fotelu obok i kładę na tym swoim chodziku, bo mam taki chodzik, który mi bardzo ułatwia życie. Tu mam kwiatki, które sobie kupiłam. Wracając od lekarza, udało mi się po prostu, bo kocham kwiaty. Jest to bardzo trudny dla mnie okres, bardzo trudny, bo mam utrudnione w ogóle i chodzenie z każdym śmieciem, z każdym papierkiem, z każdą skórką od pomarańcza, od cytryny czy gdziekolwiek. Muszę po prostu przemieścić się w całym domu i wrócić i z powrotem i umyć naczynia w kuchni. I to właściwie nie w kuchni, tylko w łazience, bo mam tylko aneks kuchenny. Więc mam bardzo, bardzo, bardzo utrudnione zadanie, a jestem sama. Chciałam wam powiedzieć, no właśnie się córka nie zainteresowała, że w tej chwili dzieci to są śmieci, po prostu do niczego się nie nadają, ani żadnej odpowiedzialności nie potrafią wziąć, ani zwrócić uwagę na trudną sytuację rodzica, który wszystko dał, że ja właściwie lepiej się czuję bez córki niż z córką, bo przynajmniej się rozwijam, a nie zajmuję się jej sprawami i jej butelkami od piwa Łukasza, czy tam, nie wiem, różnych innych rzeczy. Jest to bardzo trudna sytuacja, nie powinno być takich sytuacji, dlatego że dzieci powinny zająć się matką w momencie, kiedy matka jest chora, bo jest chora i ona bardzo dobrze o tym wie. Bardzo proszę nie dzwonić, bo wyłączam wszystkie telefony i nie życzę sobie, żebyście do mnie dzwonili. Teraz tak, i nie życzę sobie również, żebyście przysyłali mi jakieś grosze, bo wsadźcie sobie je w dupę albo nie wiem, gdzie chcecie, a tutaj proszę nie przysyłać mi śmieci i nie zaśmiecać mi mojego konta, nie wchodzić na moje live'y, nie wchodzić na moje konta, jak się komuś nie podoba, to po prostu spierdalać i tyle. Na nic się nie przydacie i wypierdalać. Nie życzę sobie. A teraz chciałabym coś milszego po prostu. Chciałabym złożyć życzenia dla Dominika. Dominiku, obchodzisz dzisiaj swoje, właściwie wczoraj obchodziłeś, czy dzisiaj, nie wiem, obchodzisz swoje Urodziny 20. I ja chciałabym Ci życzyć dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń w dniu Twoich urodzin. Oczywiście znalezienia sobie drugiej połówki, ale takiej prawdziwej drugiej połówki, która by Cię wspierała, a nie dołowała. Od tego należy zacząć. Życzę Ci, abyś wybierał właściwe drogi i żebyś tymi drogami podążał, tymi prawdziwymi, takimi, jakimi chciałbyś podążać i żebyś nigdy nie żałował swoich po prostu postanowień, bo życie jest bardzo trudne, żebyś po prostu nie załamywał się przy upadkach, bo jak widzisz, ja też mam teraz upadek, widzisz, mam złamaną nogę i mam kłopoty w tej chwili z chodzeniem, puchnie mi, boli mnie, nie ma zaszczyków. To wszystko kosztuje, lekarze, pielęgniarka, trzeba przywieźć zastrzyki, trzeba coś zrobić, trzeba się po prostu zająć po prostu tą nogą i różnymi sytuacjami. Nie dzwoń śmieciu do mnie, bo sobie nie życzę. I to jest bardzo trudna sytuacja, bo to są również koszty. Ja wczoraj za lekarstwo zapłaciłam 300 zł i za zastrzyki, a muszę je po prostu brać, dlatego że niebezpieczne, bo można dostać po prostu zakrzepu. Brać. No nie dzwońcie, kurwa, śmiecie, debile skończone. Wypierdalać. No i nie przejmuj się upadkami, którymi doświadczasz, bo po prostu każdy jakieś tam upadki w życiu ma i musi sobie po prostu w trudnej sytuacji poradzić. Ja też muszę teraz sobie poradzić, choć jestem sama i jest mi bardzo ciężko. Grzesia, który te życzenia ci zamówił, to po prostu uważaj, bo jest to człowiek chyba niepoczytalny albo nieodpowiedzialny, bo jak mu wczoraj powiedziałam, że jestem w bardzo trudnej sytuacji, że muszę zrobić zastrzyk, bo wróciłam po 3 lekarzach i 3 dni po prostu na tych rękach cały czas, na chodzikach i na tych wszystkich, gdzie mam schody, wszędzie muszę się dostać, jest mi bardzo trudno, muszę biegać, muszę skakać, co jest bardzo trudne, to nie potrafił zrozumieć, tylko powiedział, że on Życzenia chciał wczoraj. Nie ma wczoraj, bo ja mu powiedziałam, że jak będę w stanie, a jak miałam robić zastrzyki w brzuch nowym lekarstwem, które kupiłam za duże pieniądze, bo jest dużo droższe, dwa razy tyle, i musiałam sobie poradzić i mam wylewy niestety krwawe na brzuchu, bo są dużo gorsze od tamtego maile, czy jak one się tam nazywają, tamte były dużo lepsze i bo jeżeli on jest na tyle niepoczytalny, to lepiej, ja ci życzę może lepszego partnera, czy lepszego kolegi i tego. Mimo że on zapłacił za te życzenia i on ci składa te życzenia, to są to życzenia właściwie to ode mnie, bo przynajmniej od serca. Także bądź zdrów, Dominiku, nie przejmuj się upadkami, wszystko się ułoży. Ja mam tutaj kwiatki takie, sama sobie kupiłam, ale tobie bym chętnie je dała. Serdeczne życzenia i pozdrawiam Cię, Izabela, rzetelnym okiem Izabeli.